Siemaneczko, dawno mnie tutaj nie było, ale dzisiaj wracam do Was z Q&A. Ostatnio zadaliście mi trochę pytań na Facebooku, więc postaram się na nie odpowiedzieć. Jestem teraz wolny, więc będę starał się takie rzeczy robić częściej. Nie tylko Q&A, ale jakieś ciekawe rzeczy. Zobaczymy zresztą, co to będzie. Ale zanim to, zapraszam Was do subskrypcji, czyli kliknięcie czerwonego guzika tu na dole. Jestem teraz jak prawdziwy youtuber, więc możemy zaczynać. Pomożesz początkującym graczom rozwinąć skrzydła i może wylądować na pro scenie. Przyznam szczerze, że mam takie plany, że będę chciał pomagać zawodnikom młodym, graczom. Na razie nie chcę więcej zdradzać, bo jeszcze skupiam się na tym, że chcę pograć kilka lat, ale jak skończę z graniem, to na pewno będę starał się jakoś rozwijać młode talenty. Są pewne plany, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ok, teraz kolejne pytanie, w sumie których jest kilka pytań. Nie będę tutaj wszystkiego czytał, ale głównie chodzi o moją przyszłość, jeśli chodzi o drużynę. Więc tak jak pisałem ostatnio posta na Facebooku, będę chciał złożyć swój składzik, ponieważ uważam, że na scenie mamy naprawdę fajnych graczy, którzy są przede wszystkim wolni, bo jak będę składał, to nie mam jak kogoś kupować. No i myślę, że ci gracze są na tyle dobrzy, jest ich naprawdę sporo, że można fajnego coś zbudować, tym bardziej, że nie mamy teraz na scenie jakichś niesamowitych drużyn, więc wiem, że kiedyś taki adwokacik mi się udał, czyli budowanie takiej drużyny z niczego, więc może uda mi się ponownie, no warto spróbować. I zobaczymy, wtedy dopiero będę myślał o jakiejś organizacji czy coś w tym stylu. Jeśli chodzi o zagranicę, to na razie nie mam zamiaru się wybierać, chcę tutaj w Polsce grać. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ok, kolejne pytanie. Jak wyglądało wasze podejście do treningów, jak i granie meczy na teoretycznie słabsze zespoły od siebie? Jak reagowaliście na przegrane mecze ze słabymi drużynami? Co było powodem waszej słabej dyspozycji? Wina podejścia taktycznego czy niezbyt sprecyzowane kole i info? Pozdrawiam. Tu też sprecyzowane nie jest pytanie do końca dobrze, bo nie wiem, czy tylko chodzi o treningi, czy też o mecze oficjalne. A jeśli chodzi o treningi, to myślę, że zawsze dawaliśmy z siebie wszystko, ponieważ uważam, że problemem częstym graczy czy drużyn jest to, że nie dają z siebie 100% na treningach, czy nawet jak ktoś gra indywidualnie PPL czy jakieś FPL. Tak jak Simple powiedział, że to potem może takie złe, nie wiem, decyzje to jakby ci potem zostają w głowie i to, co robisz, nie wiem, dla fanów, to może ci po prostu zostać i wychodzić potem na oficjalnych meczach. Nie wiem, czy dobrze tłumaczę, ale mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Więc po prostu warto zawsze dawać z siebie 100%, nawet jak się gra głupie miksy. Potem jest taki automatyzm i to działa. Jeśli chodzi o te reakcje na przegrane mecze ze słabymi, jeśli chodzi o treningi, no to trudno, no trenowaliśmy swoje rzeczy, więc czasami zdarza się przegrać. Po meczach oficjalnych wiadomo, była to no, smutek i zawsze jest smutek, jak się przegrywa, więc to nie ważne, czy się przegra ze słabszym czy z lepszym. Więc chyba To tyle. A nie, jeszcze co było powodem waszej słabej dyspozycji? Wiesz co, no jeśli chodzi o mecze na słabsze, no to nie wiem. Różne są powody. Czasami no, nie wychodziły taktyki, czasami po prostu mieliśmy gorszy dzień, nie zabijaliśmy w plecy. Czasami po prostu była gorsza komunikacja. No to jest dużo, dużo, dużo gadania, więc po prostu ciężko tak odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. No i teraz czwóreczka. Co dalej z twoją karierą? Jakie plany na przyszłość? Czy nie jesteś zły, że to wszystko się tak skończyło? W pytaniu drugim powiedziałem mniej więcej co z przyszłością. Czy jestem zły, że tak się skończyło? Nie jestem zły, ponieważ no zresztą to będą dalej pytania, jeśli chodzi o AGO, ale no w skrócie mogę teraz powiedzieć, że po prostu no uważam, że tak jak wyszło jest po prostu lepiej i dla mnie, i dla AGO. Więc uważam, że skończyło się dobrze dla obu stron. Okej, dalej. Nadal chcesz być iglem, czy szukasz teamu, gdzie będzie IGL i skupisz się w całości na swojej roli AWP? Czyli do iglowania da się przyzwyczaić. Zacznę od tego, że jak będę robił team, to nie narzucam się, że muszę grać AWP, chociaż zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chodzi o iglowanie, to da się do tego przyzwyczaić, ja to ogólnie lubię robić, o dziwo. Może mimo, że wszyscy myślą może, że nie lubię. Lubię to robić, tylko że po prostu ciężko mi to połączyć z AWP, dlatego potem moja wydajność z AWP, szczególnie po stronie atakującej, jest no dużo gorsza niż jakbym nie prowadził. No i zobaczymy, czy będę nadal iglem, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeśli pojawi się jakiś zajebiście młody snajper, to czemu nie? Może zostanę tylko iglem. A tak to zależy, z kim będę budował skład, więc ciężko mi teraz na to odpowiedzieć, ale nie ukrywam, że mogę być tylko iglem, mogę być tylko snajperem, a nawet mogę nie być tym i tym, tylko jakimś, nie wiem, lurkerem, supportem. Wszystko można ogarnąć, także jestem otwarty, jestem na tyle doświadczony, że po prostu no, już wiem, jak to wszystko funkcjonuje w drużynie. Okej, szósteczka. Jak wyglądały Wasze relacje oraz przepływ informacji w środku AGO pomiędzy zawodnikami, CEO, ludźmi od sociali, występowanie na kanale w jakichś zabawach z Gimperem był Wam narzucany, czy to Wasza inicjatywa, żeby się tam pojawić? Otóż, jeśli chodzi o atmosferę i jakiś tam przepływ informacji, to wszystko było naprawdę fajne. Tutaj, jeśli chodzi o AGO, to naprawdę mieliśmy super ekstra atmosferę, wszyscy się naprawdę lubiliśmy, było jak w domu. Więc jeśli chodzi o to, to naprawdę wszystko było fajnie. Jeśli chodzi o nagrywanie filmików, to no wiadomo, jak to działa, no muszą być robione pewne rzeczy, które po prostu my jako gracze musimy robić i to na pewno w jakimś tam stopniu jest narzucane, no ale my to oczywiście rozumiemy, bo na tym poziomie no trzeba coś tam robić, promować zespół w jakieś sposoby, więc no tak to wygląda, tak teraz funkcjonuje każda chyba organizacja, więc po prostu tak było i nie narzekaliśmy na to, że musimy coś nagrywać, no bo jest to w tej chwili normalne.
I tyle, no. Co myślisz o swoich fanach? Sądzisz, że masz takich, którzy będą z tobą zawsze, niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiesz? Powiem wam szczerze, że od zawsze uważałem, że mam najlepszych fanów, bo naprawdę wydaje mi się, że mam jakąś tam już zgromadzoną rzeszę fanów z tego względu, że już jestem długo na tej scenie. Ale troszkę zaczęło mi się w głowie mieszać, jak dołączyłem do AGO, w sensie po AGO, w sensie może już w trakcie AGO, tak? Bo no tam miałem wrażenie, że przeze mnie i przez Kapera, to, że dołączyliśmy, to wszyscy uważają, że gramy gorzej w CS-a. Dlatego, że ludzie pamiętają, jak ze Znaczym i Tao, no, wybijali się na wyżyny, a nie pamiętają tego, że pod koniec już też grali po prostu kiepsko. My tam przyszliśmy w takim momencie i potem cały hejt się wylewał na mnie i na Kapera. Ale teraz, już nawet w tej sytuacji, teraz, gdy już nie jestem w AGO, to dalej widzę, że mam swoich ludzi, którzy we mnie wierzą, pójdą za mną i będą mnie wspierać w tym, co robię, więc za to wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że dalej będziecie ze mną, z moją nową drużyną, jeszcze nie wiem jaką, ale uważam, że mam zajebistych fanów i dziękuję. Pytanie ósme jest znowu związane trochę z przyszłością, z adwokacikiem, z moim kolegą Tomkiem Pecherem Wójcikiem, ale rymy. No to tak, adwokacik wróci na pewno, może nie w takim stopniu jak kiedyś wrócił, w sensie nie wrócił, tylko kiedyś był, tylko bardziej po prostu pogram sobie jakiś open quali, póki jeszcze nie będę tworzył zespołu. W sensie może to już będzie zalążek zespołu oczywiście, nazwiemy się Adwokacik, mam nadzieję, że ludzie będą nam kibicować tak jak kiedyś. I w sumie będzie Adwokacik, nie ma co ukrywać. Było to fajne przeżycie i chcę, żeby to jeszcze wróciło. A phr niestety, no dałbym ci może szansę, ale wybrałeś jakiś Virtus, więc no nie wiem, czy dobrze zrobiłeś. Ja tak serio to powodzenia. Czy jak dowiedziałeś się o swoim odsunięciu od składu, to znałeś dalsze plany AGO, wiedziałeś, kogo będą testować? Przyznam szczerze, że nic nie wiedziałem. Szczerze to nawet się tym nie interesowałem, jest to już sprawa AGO. Mam tylko nadzieję, że Furlan oraz Gruby, z którymi się tam zdążyłem już fajnie zaprzyjaźnić, dużo czasu spędziliśmy razem, będą po prostu zadowoleni, będą mieli fajnych graczy. I oczywiście Minirox, też zajebisty trener, więc życzę im jak najlepiej. A to, co oni robią, kogo testują, to jest zupełnie ich rzecz. Okej, teraz półmetek. Skąd twoim tak ogromna niestabilność? Nie była tylko obecna w AGO, ale naprawdę w każdym ważniejszym zespole polskiej sceny. Tutaj odpowiem tak, no jest jakaś tam mała niestabilność na pewno, bo czasami sam czuję, że gram po prostu lepiej, czasami gorzej. Na przykład ostatnio jakieś tam mecze na Izako Boars zagrałem słabo, a wcześniej mecz na Virtus, można powiedzieć, wykarowałem. Nie wiem, czemu tak jest. Wydaje mi się trochę, że bardzo często jest tak, że gdy zespół gra dobrze, to automatycznie jest jakaś tam większa pewność siebie i gra się po prostu lepiej, jest lepsza komunikacja, lepsze wszystko, no to wszystko wychodzi, tak? Bo lepiej się ustawiasz, pozycjonujesz. A jeśli po prostu zespół gra gorzej, to automatycznie ty grasz gorzej, no i może przez to jest taka niestabilność w tym, co ja robię. Chociaż uważam, że czasy, gdy na przykład dobrze graliśmy w Kinguin, to grałem naprawdę dobrze długo, to jak i reszta zawodników. Gdy w AGO mieliśmy lepsze okresy, też grałem dobrze, więc to tak jak mówię, chyba zależy też głównie od tego, no jak zespół gra, tak?
Nie mówię, że tak jest w 100%, bo też sam pewnie też mam dzień, że po prostu trafiam wszystko lub nie trafiam, ale dużo zależy po prostu od tego, jak aktualnie gra zespół. Czemu ty odszedłeś, a nie na przykład Furlan lub Gruby? Pod jakim względem różniły się wasze wizje gry? Jak grało się w AGO i czemu odszedłeś? To zacznę od tego, że AGO jako organizacja jest taka, która chce po prostu wbić na wyższy level, czy do treningu, no czy polepszania drużyny, no żeby być po prostu naprawdę topką świata. Za co ich szanuję i po prostu oni próbują różnych innowacji, które wcześniej, można powiedzieć, organizacje drużyny nie próbowały. I po prostu nie mogę zdradzać szczegółów, o co tam do końca chodzi w środku. Po prostu nasze tam jakby wizje treningowe no nie były, to jakby no nie współgrały. W sensie próbowaliśmy działać jakoś tam, no ale po prostu no jak było widać po wynikach, no nie miało to sensu i wszyscy byli z tego wszystkiego zadowoleni, między innymi właśnie ta trójka, która proszę powiedzieć odeszła, no to jakby miała troszkę inne zdanie do tego wszystkiego. Więc na tym to głównie polegało. Ja oczywiście AGO naprawdę szanuję za to, bo myślę, że prędzej czy później oni znajdą to, czego po prostu inne drużyny nie mają. Może to nawet trwać kilka lat, ale no naprawdę uważam, że to jest fajne. O, monitor mi się włączył. Więc no na tym to wszystko wyglądało. Furlan i Gruby zostali, ponieważ no są od początku. A poza tym oni też widzą w tym po prostu jakąś tam przyszłość, że no to wszystko zacznie w końcu dobrze funkcjonować, ten model treningowy. Więc tak to chyba wygląda. A jeśli chodzi o samo granie w AGO, to naprawdę wspominam bardzo fajnie. Mieliśmy zajebiste okresy. Jeśli chodzi o samą organizację, to niczego nam nigdy nie brakowało. Więc tylko i wyłącznie mogę propsować, bo naprawdę było fajnie. 12. Czy organizacja AGO spełniała Twoje oczekiwania? Tutaj nawiązując do poprzedniego pytania, tak jak mówiłem, no w AGO było naprawdę fajnie, wszystko mieliśmy, czego potrzebowaliśmy. Przede wszystkim jeśli chodzi o te bootcampy, no wszystko AGO nam zapewniało, nigdy nie było żadnych kłopotów. Coś chcieliśmy, nie wiem, potrzebne, czy sprzęt, czy cokolwiek, no nie chcę mówić o takich tam podstawach jak czy jedzenie, czy jakieś tam siłownie, no wszystko mieliśmy zapewnione, tak jak pisałem, też tam czułem się jak w domu, można powiedzieć, jak byliśmy na bootcampach, czy byliśmy na turniejach, no naprawdę atmosfera była zajebista i w drużynie, i ogólnie poza, więc jeśli chodzi o samo to, czy spełniała, to oczywiście, że spełniała. Uważam, że jest to na pewno w tej chwili najbardziej profesjonalna i taka ogarnięta jakby organizacja, więc naprawdę byłem zadowolony. Ile czasu zajęło Ci dojście do tego, gdzie jesteś? No, ciężko powiedzieć. Gram w CS-a już praktycznie od początków, gdzie niektórzy może nawet z Was nie mają tyle lat, ile gram w CS-a, bo gram z 15-16 lat. Wiadomo, że pierwsze tam 10 lat to było for fun ze znajomymi, bo kiedyś nie było sceny takiej jak teraz. Profesjonalnie gram od 2008 roku.
Więc no, jeśli chodzi o samo dojście, no to na pewno sporo lat mi zajęło. Ale to raczej to, że po prostu jak to wszystko zacząłem się dowiadywać o tej scenie profesjonalnej, to po prostu chciałem to być, trenowałem. Więc tak jak mówię, można nawet zrobić takie coś 2-3 lata, bo są takie przypadki, trzeba mieć jakiś tam talent, no ale przede wszystkim determinację i starać się dążyć do wyznaczonego przez siebie celu. Więc polecam wszystkim, jeśli ktoś chce być proplayerem, to po prostu trzeba napierdalać. 5 najlepszych skillowych graczy na polskiej scenie. To jest trudne pytanie, bo uważam, że mamy naprawdę dużo fajnych skillowych graczy. Jeśli miałbym wymienić piątkę, to ciężko by mi było. Na pewno dałbym w niej Mauza, może Dychę, Patitka, tak szczerze. No, nie wiem, może Michu, Wegi, może phr, Furlan jak jest w formie, to również jest mocny. Ciężko mi powiedzieć taką piątkę, nie wiem, czy o kimś zapomniałem fajnym, żeby potem się nie obraził. Ale no z tych, co wymieniłem, to na pewno są jedni z najbardziej skillowo, jeszcze pewnie Biały swego czasu był. No wiadomo, mój ziomuś Kaper też jest skillowy, nie? <laughs> Nie no, Kaperek jak ma formę to też, więc ciężko mi tak powiedzieć. Mamy dużo graczy, piątki bym nie wymienił, poza tym po co wymieniać piątkę, jak tak, taki skład by miał sensu, bo pamiętajcie, drużyna to nie tylko aimerzy. Czy jeśli byłaby taka oferta, zgodziłbyś się grać pod barwami VP? No, szczerze mówiąc nie myślałem o tym, bo no, nie spodziewałem się oferty, mają snajpera, ogólnie mają kompletny zespół teraz, szczególnie gdy dołączył phr, to wydaje mi się, że no, zmiany nie potrzebują. Jedynie jako kto mógłbym dołączyć w tej chwili, to może jako IGL i tak naprawdę też to nie ma sensu, więc no nie nawet o tym nie myślałem, więc oleję pytanie. Jak będziesz wspominał atmosferę na turniejach z AGO? Co myślisz o kibicach? Właśnie jeszcze, jeśli mówiąc o AGO, to zapomniałem dodać, że po prostu kibice są najlepsi w tej organizacji. Zresztą było to widać na turniejach w Polsce, że no, doping był niesamowity, jak graliśmy, to było czuć to. Szczególnie na turnieju w Poznaniu pamiętam. To były chyba Mistrzostwa Polski i potem ten Esek, czy jakoś tak, nie jestem pewny, ale no w każdym razie no, fani są niesamowici. Chciałbym też podziękować za ten doping, bo było fajnie i mam nadzieję, że część z Was to jakby no, będzie dalej mnie wspierało, czy tam w mojej nowej drużynie, więc no, jesteście spoko. Jaki był powód odejścia Tao? Oj, to trudne pytanie, bo już szczerze mówiąc nie pamiętam do końca. Zresztą ja byłem wtedy nowym zawodnikiem, nie chciałem tam jakoś za bardzo się wypowiadać wtedy. Ale z tego co pamiętam, to po prostu nie wszyscy tam się jakoś dogadywali chyba i wydaje mi się, że to było głównym powodem. Tao zresztą też wtedy pamiętam, miał troszkę właśnie inne wizje niż organizacja, to jak można powiedzieć my później, w sensie ta trójka co odeszła. Więc wydaje mi się, że to było takimi największymi powodami, ale w tamtym czasie wydaje mi się, że po prostu tam pewne osoby się nie dogadywały między sobą, no głównie w grze i tak to wyszło.
Kolejne pytanie też o AGO, ale bardziej o to, kiedy sobie zdałem sprawę, że potrzebne są zmiany, no i jak to wszystko wyszło. No to tak jak mówiłem, no była to wspólna decyzja między nami a organizacją w jakimś tam stopniu, bo no tak jak mówiłem, nie wszystko działało po prostu jak powinno. Jeśli chodzi o same zmiany, to szczerze no wiedziałem, że potrzebne będą i nawet już przed WESK rozmyślałem nad tym. No ale wynik na WESK nas trochę uratował, więc to wszystko się przedłużyło w czasie, ale no wiedziałem, że ten skład, mimo że naprawdę było 5 zajebistych graczy, no nie będzie funkcjonował, po prostu nie pasujemy do siebie w grze. Czasami nie ma sensu tego ciągnąć. Spodziewałem się, że dogramy do wakacji, czyli jeszcze ten lipiec, że dogramy PL, niestety się nie udało. Myślę, że to było spowodowane trochę tą fuzją AGO z x-komem. No ale wyszło jak wyszło i myślę, że wszyscy są zadowoleni, więc tak to wyglądało. Co sądzisz o tej całej fuzji AGO z x-kom? No jeśli chodzi o połączenie dwóch organizacji, to uważam, że może to być naprawdę dobra sprawa dla polskiej sceny. Będzie teraz jedna wielka organizacja, myślę, że z dobrym budżetem, żeby mieć po prostu naprawdę fajną drużynę. Więc wydaje mi się, że to na plus, ale nie chcę oceniać tam głębszych spraw, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, zresztą nie interesuje mnie to. Jeśli chodzi trochę o graczy x-komu, to pewnie tak jak większość na scenie pisała, no szkoda mi ich, przede wszystkim szkoda mi ich slotów, bo ja jakbym był graczem i straciłbym przez to, że tam się jakieś organizacje łączą na jakieś tam sloty na fajne turnieje, no nie byłbym zadowolony, bo jednak no starałem się, żeby tam być na tych turniejach, tak, a no więc jedynie właśnie no w tej fuzji to sądzę, że to było słabe, a reszta uważam, że naprawdę jest na plus i może wyjść z tego super sprawa. No i ostatnie pytanko, czy wiesz już, co będziesz robił po zakończeniu kariery gracza? Czy jak skończysz karierę jako gracz, to będziesz próbował być scoutem lub analitykiem? Powiem wam szczerze, że mam już plany, jeśli chodzi o mój koniec kariery gracza. Chcę jeszcze pograć 3-4 lata, nie wiem, może więcej, może mniej, zależy ile będę miał zajawkę. Nie czuję też, że z wiekiem gra się gorzej, wszystko zależy po prostu od tego, jak się do tego podchodzi. Jeśli chcesz grać, trenować, to nie będziesz jakoś dużo gorszy, tak mi się wydaje, mimo że pokazuje niby to statystycznie, że gracze ci starsi są coraz gorsi, ale jest Forest, jest jakiś tam Oscar załóżmy, którzy naprawdę grają na dobrym poziomie. Zresztą nieważne. W każdym razie mam plany, co będę robił, nie mogę na razie zdradzać, nie chcę, poza tym nie ukrywam też, że oprócz tego, zanim jeszcze swoje plany wejdą w życie, w sensie moje plany, to będę próbował być trenerem jakiejś drużyny, a później zobaczymy, może ten scout, może jakieś tam inne rzeczy, wszystko się okaże. I na koniec dwa takie na szybko pytanka bonusowe. Pierwszy to jest Karol Repo Cypulski, pewnie Wam wszystkim znany. Nie chcę czytać całego pytania, w zasadzie to pytań, bo jest tego sporo. Mogę tylko powiedzieć, że są tu zawarte naprawdę bardzo ciekawe kwestie. No i tak, no niektóre tam w jakimś stopniu odpowiedziałem, a na drugą część po prostu nie mogę, bo niektóre rzeczy nie powinny wychodzić pomiędzy mnie a organizację. Ja osobiście dużo się nauczyłem dzięki AGO i rzeczy związanych z grą i poza grą. Oczywiście może z nie wszystkimi się w 100% zgadzam też i to też można powiedzieć były nasze inne wizje, ale tak jak mówię, no nie chcę o tym tutaj za bardzo mówić. Ja uważam, że AGO naprawdę działa super i to, co oni robią, to może właśnie za jakiś czas dawać tą przewagę, jeśli chodzi o No, o drużynę, o zespół, więc mogę tylko pochwalić. A zdradzać po prostu nie powinienem jakichś tam szczegółów, jak to wszystko działało i działa. A jeśli chodzi o kolejne pytanie, kiedy pijemy, Grzesiu, to mordeczko, ja już mogę pić browarki procentowe, więc zapraszam, ale najpierw musicie tam klikać 100 tysięcy subów, jak zrobimy, to jest ło, z każdym się napije, nie? No, a tak serio, to dzięki za oglądanie filmu, już mnie tak łeb boli, z godzinę gadałem w sumie. I piszcie w komentarzach mi, czy fajnie, czy nie fajnie, w sensie filmik, czy był fajny, bo nie wiem, czy poprawiać co w następnym razem i tyle, no. Dzięki, papa. Pa.